Spokojnie. Dzień dobry Państwu, witamy w wiadomościach wędkarskich. W roli głównej występuje Andrzej. Właśnie złowił swoją największą rybę w życiu, czyli kilogramowego karpia. Chwila, to jest to kuracza, tylko żeby... Chwilunia. No Stefan, tylko żeby mi telefon nie wpadł. O! Jest, dobra, masz. Ja tutaj live'uję. Jest Andrzej z rybą. Proszę Państwa, co za sensacja.
Gdzie ma?
Co za sensacja, będą kotlety. Mamy go, jest nasz. No tak, ze trzy kilo będzie miał. Gdzie mi go tu, jak tu wszystko wyschło? Na glebę go!
Gdzie go? Co ty?